Dzisiaj przyjrzymy się LG V10. Nie jest to może największa nowość na rynku, ale ze względu na moje rozjazdy jakoś mi to urządzenie umknęło. Jest ono interesujące i myślę, że warto nad nim chwilę spędzić i zobaczyć, co LG ma nam do zaprezentowania. Razem z telefonem w opakowaniu znajdziemy baterię, dokumentację, szybką ładowarkę. Telefon obsługuje technologię Quick Charge 2.0, pozwala na naładowanie go w 50% w 40 minut. Samo urządzenie po wyjęciu robi wrażenie bardzo przyjemne. Jest to urządzenie duże. Pamiętajmy, jest to duży wyświetlacz 5,7 cala, rozdzielczość 2560 na 1440. Jest on wykonany w technologii LCD IPS, jego gęstość to 515 punktów na cal. Ciekawym uzupełnieniem tego wyświetlacza jest wyświetlacz dodatkowy. Jest to wyświetlacz o rozdzielczości 1040 na 160 2,1 cala. Jest to wyświetlacz pomocniczy, który może pełnić różnorakie funkcje. O tym za chwilę Wam odpowiem i jest to bardzo fajna cecha tego urządzenia. Również obok tego małego wyświetlacza nad głównym wyświetlaczem widzimy dwa oczka kamery. Jest to kamera przednia zrealizowana w technologii Duo, czyli mamy dwa obiektywy, które odpowiadają za ujęcia w szerszym i w węższym kącie widzenia. Wyświetlacz chroniony jest szkłem rysoodpornym Gorilla Glass 4. Co prawda mój egzemplarz, który do mnie dotarł, jak widzicie, on już przeszedł trochę w swoim życiu i pomimo tego, że mamy szkło rysoodporne, to muszę przyznać, że jakiś niezły tester go tutaj poszarpał, bo widać na nim dość sporo różnego rodzaju rysek. Na górze telefonu znajdziemy mikrofon, który będzie nam zbierał szumy otoczenia oraz ukrytą za plastikową zaślepką diodę podczerwieni, która będzie nam służyła do sterowania urządzeniami elektroniki użytkowej. Na dole znajdujemy gniazdo standardowe, mikro USB, znajdujemy głośnik, który gra czysto i głośno. Niestety jest umieszczony tak, jak jest umieszczony. Jak wiecie, nie przepadam za umieszczaniem głośników na dolnej krawędzi. Również na dole znajdziemy złącze na zestaw słuchawkowy, który również będzie mógł pełnić funkcję anteny do radia FM, w które to urządzenie jest wbudowane. LG przyzwyczaiło już nas do tego, że na tylnej ściance znajdziemy serię przycisków. Oprócz standardowego aparatu głównego są to dwa przyciski do regulacji głośności oraz przycisk środkowy, który służy do wybudzania telefonu i jest on jednocześnie czytnikiem linii papilarnych. Jak widzicie, ja teraz przykładam zły palec. On go zupełnie nie rozpoznaje. Kiedy przyłożę odpowiedni, bez problemu, bardzo szybko telefon zostaje odblokowany. Nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń do tego czytnika, ponieważ działa on znakomicie. LG wyposaża ten model w wymienną baterię, jest to bardzo dobra informacja. Bateria o pojemności 3000 mAh. Szkoda, że LG właśnie pod tą maską nie znalazł trochę więcej miejsca, gdzie mógłby spokojnie pomieścić baterię, myślę o pojemności 4, a może nawet i więcej tysięcy mAh.
Również do dyspozycji mamy gniazdo na kartę pamięci, którą możemy rozbudować pamięć wbudowaną, która jest w rozmiarze 32 lub 64 w zależności od modelu. Do połączenia z siecią GSM będzie nam służyła karta SIM w rozmiarze nano. Samo urządzenie wyposażone jest w procesor Snapdragon 808. Nie jest to może jakiś tytan wydajności, ale absolutnie nie miałem żadnych problemów, jeśli chodzi o wydajność tego telefonu, o jakieś przycięcia, lagi. Tutaj czegoś takiego ja nie spotkałem. Procesor wspomagany jest 4 GB pamięci operacyjnej RAM. Jest również wyposażony telefon w technologię NFC. Nad serią przycisków znajduje się aparat główny. Jak widzicie, jest on otoczony takim pierścieniem, niestety wystającym i jak widzicie, dostaje on w kość w momencie, kiedy ten telefon jest używany. Ten aparat wspomagany jest laserowym autofokusem. Po prawej stronie znajduje się czerwona przysłonka, za którym ten autofokus jest zainstalowany. Z drugiej strony mamy diody LED, które służą nam za lampę błyskową. Jeśli chodzi o aparat główny, rozdzielczość 16 megapikseli, optyczny stabilizator obrazu, jasność f1.8 i tak jak mówiłem, laserowy autofokus. Możemy nagrywać filmy w najwyższej rozdzielczości 2160p, no i oczywiście w rozdzielczościach niższych. Obsługa aparatów głównego, jak i dwóch przednich jest wspomagane przez dość udaną, myślę, że jedną z lepszych na rynku aplikacji do zarządzania aparatem fotograficznym. Mamy kilka trybów, począwszy od trybu prostego przez tryb automatyczny, który ma możliwość również wykonywania zdjęć typu multiview, panorama, zwolnione tempo i poklatkowo. Mamy również opcję manual, która bardzo dobrze się spisuje dla bardziej zaawansowanych użytkowników, którzy chcą ingerować już w poszczególne ustawienia aparatu. Mamy również tryb manualny dla kręcenia filmów oraz dodatkowy tryb Snap. Wszystko jasno i przejrzyście, szybko działająca aplikacja. Absolutnie nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Jestem jej ogromnym zwolennikiem. Jeśli chodzi o samą jakość wykonywanych zdjęć, również muszę powiedzieć, że pomimo, że nie jest to aparat flagowy, to jeśli chodzi o jakość wykonywanych zdjęć, też nie mam żadnych zastrzeżeń. Zarówno zdjęcia wykonywane przy bardzo słabym oświetleniu, jak i zdjęcia, które wykonujemy przy mocnym nasłonecznieniu, wychodzą bardzo, bardzo pozytywnie. Ja używałem trochę trybów manualnych, trochę trybów takich, które pozwalały mi na ingerencję w robione zdjęcia. Również dość ciekawą opcją są właśnie te dwa aparaty przednie, które pozwalają na to, aby robić sobie zdjęcia typu selfie w różnych szerokościach kąta. Jednak przełączenie tego aparatu przedniego w tryb szerokokątny umożliwia nam na ujęcie dużo, dużo większego obszaru i na takim zdjęciu typu selfie może się znaleźć dużo większa ilość znajomych. Przede wszystkim te zdjęcia również możemy wykonywać w dużo bardziej komfortowy sposób, gdyż obejmują one znacznie większy obszar i nie musimy aż tak daleko od siebie aparatu oddalać, aby ująć taki obszar, jaki byśmy chcieli na takim zdjęciu widzieć. Naprawdę aparat bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, szczególnie zdjęcia właśnie przy słabych warunkach oświetleniowych. Niemniej jednak pamiętajmy, że w słabych warunkach oświetleniowych musimy mieć chwilę czasu, samo urządzenie musi mieć chwilę czasu, aby odpowiednio to zdjęcie zrobić, tak więc nie jesteśmy w stanie wykonywać tych zdjęć bardzo szybko, ale jeżeli już zdjęcie wykonamy, to jest ono naprawdę dobrej jakości. Jeśli chodzi o preinstalowane aplikacje na to urządzenie, to właśnie są mniej więcej te, które teraz widzicie. Mamy cały zestaw od Google, standardowe aplikacje, które znajdziemy w każdym telefonie, czyli aparat, kalendarz, kontakty, galeria, odtwarzacz muzyki, obsługa telefonu oraz w tym przypadku również do obsługi pilota podczerwieni oraz radia FM, plus kilka dodatkowych aplikacji od LG typu LG Smart World, LG Backup oraz LG Health. Generalnie też na plus, nie ma tutaj zbędnego oprogramowania, którego nie moglibyśmy odinstalować. Zajmijmy się teraz może wisienką na torcie, czyli tym wyświetlaczem dodatkowym, który znajduje się nad wyświetlaczem głównym. Jest to bardzo fajne rozszerzenie, bardzo fajne wykorzystanie miejsca, które znajduje się nad wyświetlaczem. Zobaczmy może, jak wyglądają ustawienia. Mamy możliwość włączenia lub wyłączenia tego wyświetlacza zarówno w momencie, kiedy pracujemy na głównym ekranie włączonym, jak i kiedy główny ekran jest wygaszony. Prosta konfiguracja, elementy, które są dostępne, czyli podpis. Możemy sobie tutaj dowolny tekst umieścić na górze tego wyświetlacza. Jak widzicie, ja sobie tutaj umieściłem TestHubPL. Mamy możliwość skorzystania do skrótów ostatnio używanych programów. To jest też bardzo fajne. W bardzo prosty sposób możemy się przełączać. Na przykład ja teraz przejdę w ten tryb. Widzicie, ostatnio używałem Facebooka. Ten Facebook wskakuje na pierwsze miejsce. Kiedy przełączę się na przykład w galerię, to wtedy automatycznie galeria przechodzi mi również na to pierwsze miejsce. I mamy 5 programów, które ostatnio żeśmy użytkowali. Bardzo w prosty sposób, bardzo szybko możemy się dzięki temu między różnego rodzaju aplikacjami przełączać. Kolejną opcją jest to dostęp do kalendarza, do powiadomień. Następną jest sterowanie muzyki. Kolejna funkcja to jest najczęściej używane przez nas aplikacja. Ja sobie akurat takie dodałem. W menu znajdziemy w sekcji wyświetlacz zakładkę Second Screen. Nie jest ten akurat nazwa spolszczona. Jeśli chodzi o to, co jest dostępne po wygaszeniu tego wyświetlacza, to możemy sobie włączyć albo podpis, albo datę i godzinę. W momencie, kiedy wyświetlacz jest wygaszony, w tej sekcji będą nam się pojawiały również powiadomienia. Jeżeli przyjdą maile, jeżeli przyjdą jakieś informacje, tutaj to będzie nam anonsowane. Również możemy z tego wyświetlacza cały czas korzystać, on jest cały czas aktywny, możemy sobie go przewijać i korzystać z tych funkcji, które teraz aktualnie widzicie. W szybki sposób uruchomimy latarkę, w szybki sposób uruchomimy aparat, jeżeli chcemy akurat wykonać zdjęcie. Ważnym pytaniem jest to, jak ten wyświetlacz nam wpływa na żywotność baterii. W moim przypadku zdecydowanie było to odczuwalne. Jeżeli on chodził cały dzień, to bateria z trudem wystarczała mi na jeden dzień. Były nawet takie dni, że musiałem ją trochę doładować. W momencie, kiedy ten wyświetlacz wyłączyłem, tak żeby na wygaszonym wyświetlaczu on również był wygaszony, w tym momencie nie miałem absolutnie żadnych problemów z baterią i przy mojej dość dużej liczbie interakcji z telefonem w ciągu dnia bez problemu on na cały dzień tutaj mi wystarczał. Zgodnie z Waszymi życzeniami również przeprowadzam zawsze testy wydajnościowe. W Antutu Benchmark uzyskałem wynik 62 285. Również przeprowadziłem test Geek Benchmarkiem w wersji trzeciej 3356 na multirdzeniowym i 1065 na pojedynczym rdzeniu. Zachęcam wszystkie osoby, które są użytkownikami tego urządzenia, aby opisały swoje doświadczenia w komentarzu. Zachęcam Was również do wyrażania własnych opinii na podstawie tego filmu. Zachęcam do oceny filmu oraz do subskrypcji kanału TestHubPL.